Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Pokażę Wam, w jaki sposób doposażyć Waszego Peugeota 206 w komputer pokładowy. Nie każdy Peugeot seryjnie wychodzący z fabryki był wyposażony w tego typu urządzenie, a jest one fajnym bajerem tak naprawdę dodatkowym, który można w tych czasach kupić za niewielkie pieniądze i w bardzo łatwy sposób sobie ten samochód wyposażyć, ten komputer pokładowy. Komputer pokładowy pokazuje nam zużycie paliwa, pokazuje nam dystans, jaki nam pozostał na danym zbiorniku jeszcze, pokazuje nam informacje z radia samochodowego, jeżeli mamy oryginalne, pokazuje nam, czy mamy otwarte, czy zamknięte drzwi i jeszcze szereg dodatkowych informacji, takich jak na przykład temperatura, jeżeli samochód jest wyposażony w klimatyzację. Przechodzimy do tematu, w jaki sposób to zrobić, pokażę Wam krok po kroku. Działamy. Żeby wymienić wyświetlacz, a zarazem komputer, który mamy tutaj do wymiany, standardowy, który nam pokazuje tylko i wyłącznie godzinę, pokazuje nam temperaturę i pokazuje nam informacje, jakie są w radio, ale tylko i wyłącznie w oryginalnym radio zamontowanym. Należy zdjąć tą górną tutaj powierzchnię, jak widzimy, tą tak zwaną czapkę. Jest to bardzo proste. Do góry należy podważyć. Łapiemy tu i dźwigamy to do góry i wysuwamy. W środku wypinamy przewód. Jest to przewód od tych przełączników. Żeby wymienić ten wyświetlacz, mamy na dole dwa torksy. Żeby wykręcić ten wyświetlacz, potrzebujemy na dole odkręcić dwa torksy. Potrzebujemy torks T20 i mamy dwie śruby, które należy wykręcić. Po wykręceniu tych dwóch torksów wysuwamy panel do przodu i z tyłu wypinamy wtyczkę. Naciskamy tu, przesuwamy ten plastyk w tą stronę i wypinamy wtyczkę. Tak wygląda wyświetlacz, który nie jest wyposażony we wszystkie funkcje. A tak wygląda wyświetlacz, który jest wyposażony we wszystkie funkcje. Jak widzimy, różnica jest widoczna gołym okiem. Dodatkowo musimy pamiętać, że istotne są dla nas symbole, które się pojawiają tutaj. EMF B. Tylko z wyświetlaczem, który jest wyższy. Tak jak w tym przypadku. W tym przypadku mamy Montaż jest banalnie prosty, tak jak i demontaż. Wpinamy kostkę, wsuwamy i przykręcamy dwie śrubki na Torx. Wyświetlacz mamy już zainstalowany, przykręcony, przewody podłączone. Pozostaje nam tylko ta nakładka górna. Pamiętajmy o przewodzie, który należy tutaj wpiąć. I zakładamy to w taki sposób. Wsuwamy pod tą konsolę i tu z góry dociskamy. W taki sposób mamy zamontowany nowy wyświetlacz z opcją komputera pokładowego pojazdu. Niektórzy to nazywają MUX-em. I musimy przejść jeszcze do jednej czynności, to znaczy w manetce wycieraczek musimy wyjąć zabezpieczenie plastikowe w miejscu, w którym powinien być przycisk do sterowania. Pokażę, jak to zrobić. No i przejdziemy do ustawiania naszego wyświetlacza naszymi parametrami typu data, godzina. Przed nami ostatni etap. Musimy usunąć tą zaślepkę, która jest tutaj, pojawia się w manetce wycieraczek. Zaślepka jest zdjęta. I w miejsce zaślepki wkładamy coś takiego. Niecałe 33 zł tam z groszami, z wysyłką. Jest to przycisk dedykowany do tej manetki. Nie musimy niczego przerabiać, niczego wyłamywać i kombinować. W środku jest taka specjalna dziurka, gdzie on musi nam to wejść. Wciskamy. Jesteśmy po wymianie wyświetlacza i przycisku w manetce. Teraz powinniśmy tylko i wyłącznie zaktualizować nasze informacje na wyświetlaczu. Robi się to w następujący sposób. Po lewej stronie mamy przycisk, którym aktywujemy wyświetlacz. Przyciskamy go i trzymamy. Wyświetlacz wszedł w tryb teraz ustawień. Prawym przyciskiem wprowadzamy zmiany.
Dotyczy to każdego etapu ustawień. W naszym przypadku ustawiamy język angielski i kolejne. To są kilometry, temperatura, format czasu, godzina, minuta, rok, miesiąc, dzień. I w taki sposób wprowadziliśmy wszystkie zmiany, jakie nas interesowały. Zaktualizowany mamy wyświetlacz, komputer pokładowy. Teraz sprawdzimy, co nasz komputer, jakie informacje jest w stanie nam przekazać. Wciskamy przycisk przy manetce, który został wcześniej wymieniony. Pojawia się informacja odnośnie dystansu. Pozostało nam jeszcze 812 km do przejechania na zbiorniku. Średnie zużycie paliwa w tym przypadku mamy 3,8 litra na 100 km. Tu mamy informację o zużyciu paliwa w danym momencie, w danym czasie, jak jedziemy, tak zwany ekonomizer. Tu mamy informację odnośnie średniej prędkości, z jaką poruszał się pojazd. Tu mamy w tym przypadku 50 km na godzinę. I to by było na tyle w przypadku naszego komputera. Dodatkowo w momencie, kiedy otworzymy drzwi, pojawia się informacja, że drzwi są otwarte, czy lewe, czy też prawe. W momencie, kiedy włączymy radio, a mamy oryginalne radio, pojawia nam się informacja odnośnie stacji. Pojawia nam się też informacja odnośnie stacji, jakie mamy ustawione. Dodatkowo, jeżeli chcemy sobie zmienić, powiedzmy, balans, dźwięk i tak dalej, te informacje też się pojawiają. Także mamy za niewielkie pieniądze tak naprawdę i chwilę czasu fajny bajer w naszym samochodzie, którym możemy się pochwalić. No i możemy z tego dodatkowo korzystać w sposób funkcjonalny. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania naszego kanału, dajcie lajka. W najbliższym czasie pojawią się fajne, ciekawe filmy, jak można zmodyfikować Peugeota 206. Trzymajcie się.